Przemysław Zamojski po zwycięstwie z Anwilem Włocławek. Przemku, to jest takie już przełamanie na dobre Stelmetu? Po ciężkim meczu, bo to takie mecze z reguły przynoszą właśnie e, przełamania.
Taką mamy nadzieję, bo naprawdę ciężko pracujemy na treningach i chcieliśmy w końcu odnieść to zwycięstwo, bodajże już nie wiem po ilu porażkach z rzędu, chyba cztery porażki z rzędu. Także no, potrzebowaliśmy tego naprawdę jak oddechu i dzisiaj to się udało po bardzo ciężkim boju z Anwilem. Ale mam nadzieję, że teraz terminarz jest troszeczkę dla nas bardziej korzystny. Mamy dwa mecze pod rząd u siebie na parkiecie i, i mam nadzieję, że potwierdzimy to, że, że dzisiaj to nie był przypadek, tylko że wracamy na, na coraz lepsze tory.
Mhm, nie był przypadkiem też e, twój decydujący, może jeden z decydujących rzutów, jedyną trójkę, którą trafiłeś dzisiaj w meczu, to była trójka e, w bardzo ważnym momencie, kiedy goniliście i kiedy przełamaliście Anwil. E, później poprawił Aaron Cel. E, powiedz, to był ten najważniejszy moment meczu?
Myślę, że no jeden z takich ważniejszych, bo, bo potrzebowaliśmy przede wszystkim wyjść na to prowadzenie i cały mecz goniliśmy, dużo sił zostawiliśmy. Już Anwil odchodził na, na dziesięciopunktową przewagę, później znowu udało nam się zniwelować tą przewagę i, i wrócić do gry i cieszymy się, że, że nie poddaliśmy się, że w tej czwartej kwarcie graliśmy bardzo agresywnie. Dużo wymuszeń, dużo pomocy w obronie, przez to jakieś łatwe przechwyty, punkty z kontry, zbiórki. To były naprawdę ważne elementy, które nam pomogły dzisiaj odnieść zwycięstwo.
Gracie w europejskich pucharach, wydawałoby się, że powinniście być zmęczeni tymi podróżami i w końcówce zawodzić, a się okazało w dzisiejszym meczu wręcz na odwrót. Początek był słaby, a z każdą minutą aż do e, ostatniej rozwijaliście się, graliście coraz lepiej i właśnie w ostatniej właściwie minucie, w ostatnich dwóch minutach przeważyliście szalę zwycięstwa na swoją, swoją korzyść. Jak to jest z tym zmęczeniem?
Myślę, że przez te ciężkie treningi gdzieś ta nasza jeszcze wydolność i ta wytrzymałość wzrasta cały czas z każdym treningiem i, i to widać, bo w ostatnich meczach graliśmy dobrze dwadzieścia minut, później dwadzieścia pięć, trzydzieści i dzisiaj naprawdę zagraliśmy ponad trzydzieści minut dobrej gry i przede wszystkim te ostatnie minuty, gdzie to było najważniejsze dla nas, żeby się przełamać, żeby tą intensywnością gdzieś tam wyłuskać kilka piłek i, i w tej końcówce nam się to udało, także cieszymy się bardzo, że, że dzisiaj zwyciężyliśmy i mam nadzieję, że będziemy to kontynuować.
Mhm. Mówi się, że to ci amerykańscy zawodnicy są e, niezmordowani, tymczasem dzisiaj w dzisiejszym meczu e, to ty, to Aaron Cel, to Łukasz Koszarek graliście grubo ponad trzydzieści minut, wytrzymaliście tego, trudy tego meczu. E, skąd taka dyspo- dobra dyspozycja i czy to tak jest, że Polacy nie mają się czego wstydzić w e, konfrontacji z Amerykanami?
Jasne, że nie mamy się czego wstydzić. Mamy naprawdę dużo ogranych polskich zawodników na, na międzynarodowej arenie, co, co było widać, nawet trzech z nas grało w reprezentacji w tym, w tym sezonie wakacyjnym i udało się awansować.
I gdzieś tam ta, ta praca przez wakacje później ci pozwala na to, że, że z lepszą formą wchodzisz w sezon, już przygotowany. I teraz poprzez te treningi z naszym nowym trenerem Saszą Filipowskim widać, że, że odzyskujemy tą, tą właśnie wytrzymałość, jeszcze gdzieś tam wznosimy się na wyższy poziom i, i mam nadzieję, że to tylko będzie dla nas procentowało w przyszłości.
Dziękuję za komentarz.